Ola na przykład mogłabyś otworzyć telefon, kalkulator otworzyć, to byśmy sobie tak...
Ola nie ma telefonu.
Ja mam.
Liczyli sobie na bieżąco.
Liczyć zysk konkurencji? Wolne żarty.
Uuu.
Straty to co innego.
O, mówiłam, że będziesz miał majtki.
No mówiłem, gacie po tacie, matko święta, jak wcelowałem.
Chyba nie jest, nie ma tragedii. Najpierw rzucił mi się oczywiście loga znanych firm, e, więc już bananek na, na usta.
Słuchaj, jak rozpakujesz pudło i zrobisz y, y, ten ślad na, na majtkach, to będziesz miał nowe.
Dobrze.
Ja ci mogę powiedzieć.
Ja myślę, że już są ze śladem.
Słuchajcie, taki ktoś się orientuje?
Że już zrobił ślad na...
osiemdziesiąt dziewięć złotych?
osiemdziesiąt dziewięć złotych za pięć dych. To liczmy pięć. Majteczki lat...
Bielizny jest sporo, lecz Damian ma do odrobienia prawie dwa i pół tysiąca złotych. Dopiero potem zacznie zarabiać.
Po pięć dych, stówka licz.
Dobra.
To nie jest zły towar, ale to jest całkiem inna bajka niż ja sobie wyobrażam, że tam będzie.
Nie, to nie, to nie są pończochy.
To są y, majtki uciskające, takie jak ktoś jest grubszy.
Oczywiście ty tego nie potrzebujesz.
Ile mniej więcej to może być? Dwie dychy? Dycha?
No to się nie znam.
Wyceniliśmy ten towar, jak to by było, gdyby on po prostu wystawił i od ręki to sprzedawał.
Wiecie co, dziewczyny, chyba po jakieś dwie dychy, nie? Te.
Mhm.
No to liczmy je po Po sześć dych.
sześćdziesiąt złotych.
O, o, o.
Całe szczęście, że ten towar się nie tłucze.
Ja się cieszę, że nie wziąłeś Ola.
Cieszę się, że się cieszysz.
Tak? Super.
To też jakieś majtki.
I, I tak mi racji nie przyznasz, ale wiem, że
nie wiem.
Pokaż.
Miałam dobrą intuicję.
Żeby się pozbyć szybko towaru, cena musi być atrakcyjna. Osiem bym dał. Spróbuję za osiem sprzedać, jak się nie sprzeda, wtedy zejdę. Ekopak, to nie wiem, co to jest nawet.
Zobacz, czy nieużywane.
Chyba nie. Dwie dychy będziemy liczyć?
No.
Ola, liczysz tam?
Tak.
Ale tu to za sześć dych.
No kolejne dwie dyszki.
Dobra.
Dychę za sztukę, ile tego jest?
No to policz tutaj, nie wiem, z pięć dych.
Nie czuję tych gaci kompletnie.
Gacie i gacie, ile tych gaci?
Bokserki, majtki, ciągle są majtki, majtki.
E, Ola, dwie dyszki kolejne.
Jedna aukcja sprawiła, że w Polsce pojawił się nowy potentat branży bieliźniarskiej.
Uwa. No patrz, kolejne masz majtki. Umbro, pięć dych.
Pięć dyszek.
I tam na dnie pudełka też y, same gacie?
Myśleliśmy, że na dnie co będzie coś innego, a tu majtki.
Same gacie.
Majtki do majtek, a zbierze się miarka? W tej branży tak to nie działa. Zysk magika rośnie w żółwim tempie.
Ale są fajne, bo są z elastyną.
Ale naprawdę P S, nie?
Ja już po prostu... I ty chciałaś to kupić, zobacz, jak myśmy utopiły.
Jezu, dobra.
I bardzo się cieszę, że w ogóle nie wzięłyśmy tego. Przyznaj mi w końcu rację. Masakra.
Eee, trzydzieści pięć złotych i dolicz jeszcze pięć dych.
Ech, na razie słabo to widzę.
ile
Cena, znalezienie, rozmiar i te wszystkie elementy to są dla mnie za, za dużo.
Ile jest?
E, dwieście dziewięćdziesiąt pięć.
Czekaliśmy. Czekaliśmy na to, aż po prostu wyciągnie coś takiego, wiesz, takiego wow.